Hejka, tu Lenka, super, że jesteście. Dzisiaj będziemy grać
No w co?
w y, Fluffy Salon.
Okej. Co tam, Lencia? W co gramy?
Y, ten y, Fluffy Fi... Nie wiem.
Fluffy Salon! O tak!
Okej.
Widzicie, znowu jestem bez serca!
Nie mogę na tego papugę patrzeć.
Jaką papugę?
Tego, tą, ale jest na kłódkę. I to jest na kłódkę. Bo mam dwa zwierzęta.
A!
Jakby żygał.
Kto?
Boże, to o, myślałam... Ja na początku, kiedy w to grałam, to myślałam, że to jest normalnie, że to jest owca.
To tak wygląda?
No.
O, ee, ale golenie?
Kurde nie.
No golenie, no.
No. Dobra, teraz...
Co teraz robisz? Lencia?
Ja powiedziałam teraz ko... Teraz ko.
No przycisz może, troszeczkę przycisz.
Dobra.
Oczepinkę. O! Jak głośno.
Dobra?
To jest pies czy owca?
Nie, to jest kot.
Żartujesz sobie ze mnie?
Nie.
Serio?
Tak.
Kot, który lubi się kąpać?
No.
Ta gra jest chora. Mówię wam.
O, zacznij ten. Teraz go czeszę. Czym... Czeszę. Świetne zadanie. Teraz go... No jak to się nazywało? Nieważne. I teraz go właśnie obcinam. Nie mam tego, Boże.
Czego nie masz, Lencia?
Co za bieda. Nie mam tego. A to mi było bardzo potrzebne.
Ale co? Bo ja nie wiem, chcę się dowiedzieć.
No tego. Golarki. Trochę golarki.
No przecież już go obcięłaś, nie? Teraz sobie mu taką stylizację, tak?
Nie. Właśnie go obcinam. Haja, haja! I daj mi już.
Widzieliście to? Haja, haja, haja! Lencia ćwiczy ciosy karate! Łodzia, łodzia! Przy obcinaniu kotka biednego. Będzie pięknie wyglądał na koniec?
Tak.
A teraz co robisz?
Czeszę go.
Mm. Eee, czemu to robi jakieś diu, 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 diu?
No bo kręcę go tak dziwnie, nafalowano. Nie, jednak to mi się podoba. Chcę, żeby był prosto. No właśnie, taki będzie ładny. Mini, bardziej mini, tam jest pofalowane. No właśnie. A co to jest? Nie, patrz jak go, patrz jak go wydłużyłam. <laughs> O. Przytnę. I on wygląda tragicznie.
Ej, no to jaka siebie stylistka? Ja bo tak tragicznie, to, to nie fajnie.
Dobra, robię to jakoś.
I co z niego będzie?
Ładny.
Na koniec wyjdzie ten chomik. Tak?
Nie.
Na pewno?
Na pewno.
Widzicie Lenki ząbek? Prawie wyleciał, ale jeszcze się trzyma. Piszcie w komentarzach. Co mam pisać, Lenka? Że ząbek wyskocz, nie?
Dobrze.
To może szybko wyleci. Bo skubany się trzyma, ja nie wiem co.
Kotu się to podoba. <laughs> Tak wygląda mój zrobiony kot.
Eee, czemu on ma oksy takie?
No bo tak się nie dało. Żart. Nie będzie taki dziwny.
To tego robimy na ładność, a drugiego na śmieszność, okej?
Dobra.
Okej.
Dam mu to. I jeszcze co? No.
Uuu, jak się ucieszy, ucieszył. Ucieszyła to jest pa, paniusia?
No. Ucieszyło się. Ładny kotek?
No, nie wiem. To już widzowie ocenią, nie?
No. A dla siebie jo, ładny?
Mi się podoba.
Mi też.
Okej, to...
O, jeszcze, wiecie, zrobimy kotek. Nie, to jest głupie. No taki ładny.
O, no okej. Lędzia by już normalnie coś tam popsuła.
On płacze, czyli to, to mi się nie podoba.
Dlaczego płacze?
To, to jest
A co zrobisz w ogóle?
tło.
Tło? Aha. No, to spróbuj zdjęcie.
Uśmieszka. Dobra, teraz tego na śmieszność.
No właśnie, Lęcia. Teraz masz
<laughs> Nie.
pełną swobodę. Co to jest? Owczarek niemiecki? Nie. Owczarek szkocki. Leslie, wróć, tak? To jest pies?
Tak, to jest pies.
Ścinasz go do gołej skóry? Tak?
Czekaj, nie.
Lęcia, powiedz, no.
Nie ścinam. Patrzcie. Tylko to będzie.
Robimy go na śmieszność, okej?
No.
Może mu po... Albo zacznij od nowa i takie paski powycinaj. Lęcia.
Patrzcie na to.
O nie. E, co mam pomysł? Zacznij od nowa, takie paski powycinaj.
Jakie paski powiedz?
No takie wiesz. Żyt, żyt. Takie w odstępach od siebie.
A dobra.
Że takie był, wiesz. Mega śmieszny.
Wiesz. Zrób... O, właśnie tak i obok. Eee! <laughs> Dobra, dobra. Ale czad. Okej, okej. No, bo wszystkie zgolisz. To znaczy było o.
A to dopiero patrzcie, ile tego jest.
No, okej.
Nie, ja chcę coś na, na tym napisać. Napiszę na tym ly.
Serio? Ly?
Jak Lenka.
Lencia, bo to ci włoski za... zahaczają. I o, pomaga! Pomagam?
No.
Zzzz.
<laughs>
E, I to jest niby ly, tak?
Lubi źle wyszło i takie coś zrobiłam.
No, zauważyłem. Okej, rób go na śmieszność.
Robię. Boże, jak on wygląda tragicznie.
Mega tragicznie.
Tak by robił jakiś mały dzieciak. A nie.
No, Lencia, wiesz, ja nie chcę nic mówić, ale... No siedem lat to za dużo to ty nie masz. <laughs> Ale wiem, taki bobasek, tak?
Ale mały, a taki mały. No. Czekajcie, ja wiem, co zrobię temu. Zrobię tak jak wcześniej, bo to było śmieszne. Patrzcie. Stanę mu to i zostawię tylko to. Jeszcze i... Więc... Jeszcze jest więc! Boże, co ja gadam coś?
Co?
Jeszcze jest więc.
Aha.
<laughs> No ty, owczarku jakiś tam. No rób się. No. Strzałko, rób się. Bo muszę go całego niestety zgolić. Jest. Boże, jak on wygląda! Nie, muszę go całego zgolić. Niestety.
Co?
Muszę go całego zgolić niestety.
Dlaczego?
Bo tam tak jest kazane.
O nie, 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 ja, ja chciałem na śmieszność zrobić.
Czekaj, zrobimy go jeszcze raz.
Nie da się, tak? Trzeba go całego zgolić.
No.
No to zrób go ładnie, no dobra.
Nie, na śmiesznie go zrobię.
Tak?
No. Patrzcie na tego głupiego... Yy, po, jest pomazany pianą, zobaczcie.
A, nie będzie go szczypało w oczy? Jak myślisz, Lencia?
Aż piana się układa.
Co ty zrobiłaś? Czemu się to zmieniło?
No, bo tak ostro czesałam.
Aha!
<laughs> Patrzę na tego głupka. No jest. Ua!
A co teraz robisz?
Teraz go powiększam tą sierść.
Co robisz?
Powiększam sierść.
Jak to powiększasz sierść? Nie rozumiem tego.
No tym płynem głupim.
Aha. Najpierw ścinamy, żeby później sierść zrobić?
No.
Lekko głupie, nie?
Tak.
Aha. A, my takie gry, jak widzicie, lubimy głupie gry.
Ja bym bardzo chciała. To bym chciała. To wiecie, co ja bym chciała?
Co byś chciała?
Założyć? Zrobić to za filmik. Zrobić to, położyć i te wąsy, nie? A z tego chciałabym mu zrobić tą kartę. Co?
No to rób.
A to jest za filmik.
A za filmik.
Będę gadała o głupim. Ja ciebie, co to jest?
Fajowska gra!
To jest... Chyba pomyl... Piszcie w komentarzach, czy Io się pomylił. To jest głupia gra.
Nieprawda, bo to jest, zobacz, jaka fajna grafika. I ja...
Zobacz, ej Io, zobacz, jak...
Statki płyną!
Zobacz, jaka głupia grafika.
Walczą! Wojna!
Nie, żadna wojna.
Fajowskie to było.
Nie.
I za filmik Lenka sobie odblokowałaś, tak?
Tutaj mam. Jeszcze tutaj tą rzecz muszę odblokować sobie.
To teraz za gra jest?
O co to jest? Nie! Znów głupie coś i oni dla dziewczyn.
Ale koniki śliczne, no nie gadaj.
A no, ale... Tak.
Ty, ale powiem ci, że grafika jest super. A, gościu!
<laughs>
Co sobie gra? Gadają sobie?
No.
Ty, a może zagramy w to?
Nie, nigdy, to jest chłopackie.
A, a dziewczyna tam gra.
No, ale to są o wojnach. Ja to w to nigdy nie zagram.
A tam, a tam. Byś tak najechało jakieś państwo i byłoby Lenka atakuje inne państwo. Napiszcie, czy chcecie, żeby Lenka była taką dowódczynią. Albo nie, lepiej nie, bo to faktycznie. Może dla swoje starsze dzieci. Nie wiem cię?
No.
I jak tam ci idzie?
Mm. Przecież...
I co jest? Znikło? Oszukali nas?
Nie, no.
Kolejny filmik?
Tak, i to sobie ogląda, jak gdzieś pójdę.
Uuu.
Już byłaś?
Nie.
Ale fajne katapulty i statek wikingów! Mega świetne.
Ja to, ja to nawet nie będę patrzeć.
No chodź tutaj!
Dobra.
Mu, mu, ej, wikingi, to ciągle tę samą grę reklamują.
No właśnie.
Nie fajnie, nie podoba mi się to. Ja chciałem, żeby były jakieś różne reklamy tych gier, no. Może coś ciekawego byśmy zobaczyli. I robimy na śmieszność. Pan profesor będzie? Tak czy nie?
Tak będzie. To pan profesor. To pan profesor pies.
Yy, nie gadaj, że to ta sama gra. Ludzie! No proszę was. Czyżby z Batmanem puścili albo coś, no eee.
<laughs> Albo z jakąś grą dziewczyńską, fajną.
Z dziewczyńską gram. Piszcie jakieś tam gry, jakbyście chcieli, żeby Lenka zagrała, tylko no M S P i Simsy to na razie Lenka jest troszeczkę za mała jeszcze jest.
Ja, ja mogę... Nie, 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 nie jestem za mała.
Lencia!
I o nie mów, bo się wkurzę.
Grozisz mi? Grozisz mi? Czy mi ty grozisz? Niedługo.
To sama!
A! Rzucają się kamykami. Świetnie.
<laughs>
O matulu.
Chłopaków się.
Także no w M S P też ręka za mało ma latek. W M S P. A w Simsy może niedługo.
No, Simsy już mogę zagrać.
Zobaczymy.
A zasmucił się, czyli dziewczyna wygrała. Je!
No już tam wygrała. A skąd jeszcze wygrała?
Bo się on zasmucił.
Na pewno?
Tak.
Zasmucił się, zasmucił się. No może po prostu brzuch go zabolał.
<laughs>
Zjadł stary chleb ze starym masłem i będzie miał srakę.
Pies się cieszy z takiego głupiego bioru, jak ja to mogłam! No jest. No rób się. Tak, tak dziwnie będzie. I zaczynamy od tak na jego nosie.
Ojejku.
I zaczynamy jeszcze jednej. Jak będzie to samo, to nie wiem, co zrobię.
Jeszcze kolejne, serio?
Aplikacja Google Play.
O, proszę, to samo.
<laughs> Ja cię. Po prostu nie mogę w to uwierzyć.
A jednak to prawda, niewiasto, dziecię. Co się stało? Poszłaś zwiotować. Już się wyżygałaś się?
Tak.
Szybko ci poszło.
Dobra, już więcej filmików nie puszczamy. Zrób tego, co jest. Au! O, proszę.
I niech będzie smutna mina. Kto na ciebie krzyczał, ty psie?
To wyszło okropnie. Czemu ma założone te... te okulary, Lencia, tak gdzieś dziwnie? Nie na oczach, tylko tak na, na nosie?
No.
Dlaczego?
Nie wiem.
Na śmieszność?
Tak.
Okej, dobra.
Nie, jeszcze mu, mu, go muszę nazwać.
To później nazwiesz.
Nie, czekajcie. Gdzie to jest? Co nie da się... Chciałam napisać kupa.
Kupa. Tu jest U, no. Widzisz, U jest. Nazwała swojego pupilka Kupa. Tu jest P. No blisko już jesteś.
<laughs> Kupa, stacja, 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 chy.
Aha, czat. Okej, daj, nazwij go.
Okej, daj, nazwij go.
No i okej. To koniec, Lencia.
Tak, a ja mam to chciała mieć.
To za chwilkę, no.
A to nie.
Kotki.
Okej, jeśli wam się